Siema! Po ocaleniu farmy Bengara z rąk tych złych strażników, czas tak naprawdę ruszyć się i iść. Co dzisiaj zrobimy? Właściwie chciałem rozkminić motyw z Gildią Złodziei. Na razie tylko rozkminić, bo przydałoby się wbić przynajmniej jeden level, żebyśmy mieli na to, żeby nas nauczyli. Topielec, no atakuj. Zauważyłem, że jak się cały czas macha, to one praktycznie nas nie atakują. Chociaż czasem się im zdarzy. Są mądre, mądre NPC. Dobra, mamy pierwszego topielca. Właściwie potem można chyba skóry jeszcze obdzierać z topielca, z tego co pamiętam. Coś było. Byłem przekonany, że to jest tabliczka, ale widać jednak to nie tabliczka. Dobra, czy my coś tutaj mamy ciekawego? Tutaj mamy jakiś niebieski bez. To jeszcze jest niebieski bez. Kurde, topielec. Byłem przekonany, że tutaj już zabiłem tego topielca, ale widać w drugim rozdziale się zrespił. Niedobrze, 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 niedobrze. Ale zaraz padnie. Okej. To lecimy dalej, pozbierać wszystkie roślinki lecznicze, bo one są nam bardzo potrzebne. Jak ja kocham, jak słychać mi potem na nagraniu zamykanie drzwi. Naprawdę. Uwielbiam to. Tu już nic nie ma. Tu już wszystko zabiłem. Czyli tu się nic nie zrespiło. No spoko. Nie ma co, lecimy do miasta. Powolutku, po powolutku. Ale myślę, że w którymś odcinku na pewno przetestuję na was nowy system podróżowania, ale to tak... To jeszcze na pewno nie dzisiaj. Dzisiaj jeszcze chciałem się przejść spokojnie, pozbierać wszystkie roślinki, żeby trasa Farman Onara, czy też Dolnicza Gulina była... Golina, Dolina. <laughs> Dobra, nie ma co marudzić, żeby była trasa wyczyszczona z wszystkich roślinek oraz z całego dobrobytu zwierzęta i wszystkie rzeczy dobite. Dobra, idziemy. Jaką misję by tutaj dzisiaj zrobić? No właściwie nie wiem. Myślę, że którąś z takich lepszych, ciekawszych na pewno będę chciał zrobić, żeby to jako tako wyglądało. No i myślę, że to jest dobre rozwiązanie. Sami widzicie, farma Onara jest tam, to też się tam udajmy. Czemu idziemy na farmę Onara? Po pierwsze, musimy załatwić wszystkie formalności związane z tym, że uratowaliśmy farmę Bengara. No jeszcze, żeby pobawić się z tymi potworami, co są z boku. Albo i nie. Nie wiem, czy jestem na tyle silny, żeby to zrobić.
Może z krwiopijcami tak. Ale zresztą, oj, nie sądzę. Krwiopijca, kolejna krwiopijca. To znaczy z topielcami też bym dał sobie radę bez problemu, tylko wiecie, chodzi o to, że no, ich jest sporo. I dużo czasu by to zajęło. Właściwie powiem wam, że fajnie się bawi z altem, że podnosi wszystko naraz. O, bagienne ziele, tu jeszcze jest, tu jeszcze jakiś korzeń. O, spoko. Spoko, loko, lucy, spontan. No to lecimy dalej. Tutaj jeszcze do tego kolesia możemy pójść zobaczyć. Tutaj myślałem, że jest roślinka, ale to tylko trawa.
Mogę ci opowiedzieć o takich rzeczach. Posłucham właściwych ludzi.
Hej, ty!
Pokaż, co ty tam masz.
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Pokaż mi, jak walczyć z większą siłą. Jeśli chcesz podszkolić...
Chyba nie. Chyba jednak nie chcę na razie. Pokaż towary.
Co on wie o służbie?
Pokaż mi swoje towary. Niestety,
No tak, nie jest zbyt duży, wiem. Patrzę, czy masz jakieś fajne roślinki. Premia do siły 10, amulet siły, fajnie. Pierścień. Wolałbym ABS, ale na razie nie widziałem jakichś takich ciekawych pierścionków. Gdzie są jakieś ciekawe pierścionki? Ktoś odkrył to?
Pokaż.
A, nie chciałem, to jeszcze chciałem raz towary zobaczyć, ale już skończmy tę rozmowę. Czy tutaj coś jest? Nie ma. Zebrałem wszystko. Zebrałem wszystko, jestem złym człowiekiem.
Powinien był wiedzieć lepiej.
Nie no, żartuję, jestem dobrym człowiekiem. I'm good man. Wiecie co, tak sobie teraz idę i mam mankament i wciskam dwa razy W. Wiecie dlaczego? Bo gram sobie ostatnio bardziej w Blade and Soul i nawyk W, F, W, F to jest odwieczny problem. A jeśli nie wiecie, co to za gierka, możecie zobaczyć u mnie na kanale. Zapraszam serdecznie do oglądania filmików. Polna bestia. Z tymi dwoma to już sobie poradzę bez odlurowania. Nie wiedziałem, czy sobie z trzema poradzę, dlatego też tą jedną sobie odlurałem. Dobra. O, level up. Tutaj jeszcze żuwaczki.
Niczego tu nie znajdę.
Żuwaczki chyba mogę się dopiero w drugim rozdziale nauczyć, z tego co pamiętam. Albo i dalej. Nawet nie wiem. Nie będę zgadywał. Wiecie co? Jak wmontowałem ostatnio ten odcinek 22, to ja zauważyłem, że już jest naprawdę bardzo dużo godzin przegranych w tego Gothica.
O, no, dużo. Ale to może dobrze. Im więcej zabawy, tym lepiej. A, jeszcze taki jeden mankament. Dla niektórych to jest wielki plus, ale będę wrzucał, jak będę miał do 30 odcinka, więc prawdopodobnie wszystkie filmy na playliście już powinny być, jak oglądacie ten. Z tego względu, że sobie postwierdziłem, że a co tam, niech będzie więcej tych odcinków, jakie wrzucę. A Gothica i tak prawdopodobnie codziennie macie na YouTubie, więc jest spoko. Dobra, idziemy na farmę Onara. Tutaj musimy odebrać nagrodę. No i zaraz zobaczymy, co jest grane. Tylko czy nas wpuszczą, czy nie będą się fochać, że strażnikiem jestem. Okej, ten nic nie focha. To jest dobrze, najemnik. Sentenza. Sentenza. Dziwnie. Dziwnie się nazywać sentencją. Na przykład, albo sentenzum.
Tak go oczywiście dorwaliśmy.
Z tym nie muszę gadać, z tym nie muszę gadać.
Ode mnie nikt się niczego nie dowie.
Z tym mogę gadać? Mogę, ale chyba nie mogę, nie muszę.
Czy mógłbyś mnie nauczyć, jak walczyć bronią dwuręczną?
Jestem nie zgorszym wojownikiem, co nie znaczy dobrym nauczycielem. Chociaż pewnie mógłbym ci pokazać podstawy walki tą bronią.
Czyli nie nauczysz mnie. No spoko, nie nauczysz to nie. Wilku, co tam u ciebie?
Ty to znowu
Tak jakby mnie to cokolwiek obchodziło.
Co słychać?
Jeszcze nie.
A dobra, o wilka nic nie słychać, więc niestety nie będziemy z nim rozmawiać.
Było dokładnie tak, jak mówisz.
I teraz z tym wypadało Torlof.
Nie mam czasu. To było oczywiste.
Rozwiązałem problemy Bengara ze strażnikami.
Upewniłeś się, że nie wrócą na jego farmę następnego dnia?
No cóż, raczej im się to nie uda, zwięźle mówiąc.
To naprawdę nie mój problem. Mnie mówili co innego.
Dobra robota.
Przecież wiedział o tym wcześniej.
Przeszedłeś próbę. Ktoś, kto poradził sobie ze strażnikami, zasługuje na nasz szacunek.
Inaczej bym się do tego zabrał. To było oczywiste.
No, myślę, że nie mają szans przyjść, to jest podstawa.
To tylko plotki.
Bodo.
Trudno mi w to uwierzyć.
Jak leci?
Żołnierze króla nie są mile widziani. Wiele osób i tak będzie z tobą gadało, ale na pewno nie zdobędziesz tu popularności.
Kurczę, czy mam na twarzy narysowane, że jestem żołnierzem króla? Przecież jestem w innym stroju, nie powinni mnie rozpoznawać.
Inaczej bym się do tego zabrał. To tylko plotki.
Ale fakt faktem nie atakują mnie, to jest plus.
Nie mogę pomagać wbrew jego woli.
Ten jak się na mnie spojrzał? Pokaż, co tam masz.
Jaką broń możesz mi zaoferować?
Najlepszą!
Aha.
Tylko popatrz!
Wszyscy stwierdzają, że najlepszą, tylko że ty masz 170 siły, 200 ataku. 170 siły, 200 ataku to jest jakieś, dobrze liczę? 370 ataku? Czy nawet więcej? Szkoda, że nie ma w Gothicu pokazane, ile atakujemy. To by się przydało, byśmy wiedzieli, jak zwiększać swoją siłę, ile jeszcze nam potrzeba, żeby zabić danego stwora. Tego mi brakuje w Gothicu. Kupię u ciebie też trochę tych strzałeczek.
Wszystkie. Te też wszystkie. A co? Jak szaleć, to szaleć.
Jak trafiłeś do najemników?
Oho, chyba coś się pauza zrobiła, no właśnie.
Przybyłem tu wraz z Sylwiem z południa. Należeli do armii najemników, którzy walczyli z orkami.
Jaka jest twoja opinia na temat Sylwia?
To bardzo niebezpieczny człowiek i ma posłuch wśród wielu najemników. Lepiej z nim nie zadzierać.
Jaka jest twoja opinia o Lee?
Sądzę, że nie interesuje go nic poza wydostaniem się z tej wyspy. Chce się udać na kontynent. Chyba ma tam z kimś na pieńku. Zdecydowanie robi lepszą robotę niż Sylwio. Co więcej, to dobry przywódca. Przez większość czasu możemy robić, co nam się żywnie spodoba.
No ty rozgadana bestio. Idziemy jeszcze do Lee zobaczyć, co ma nam do powiedzenia.
Widzę, że wstąpiłeś na służbę do paladynów. Cóż, najemnikiem już raczej nie zostaniesz. Ale kto wie, może mógłbyś mi wyświadczyć przysługę czy dwie, albo ja tobie. Tak czy siak, życzę ci powodzenia. Tylko nie próbuj ze mną żadnych numerów, jasne?
A skąd ty to wiesz? Przecież nie jestem w zbroi. To dla mnie zawsze było zagadką, skąd te NPC wiedzą, co jest grane.
To było oczywiste. Sam tak
Dobra, chyba wszystko załatwiliśmy tutaj, co mieliśmy załatwić.
Mnie mówili co innego. Naprawdę tak coś się
Z tobą już nie muszę, z Bennetem jeszcze mogę chwilę porozmawiać.
Naucz mnie, jak...
Dopóki nie będziesz... Ten sekret zna tylko... No i do... Nie mam...
Trudno mi w to uwierzyć.
Co ma... Czego potrzebujesz?
Dobra, nie chcesz mnie nauczyć niczego, no to już pokaż, co tam masz. Strzały.
Nie mów, że
Nie powinienem się tak spłukiwać za bardzo. Z 50 sztuk złota zawsze powinienem mieć. Albo i 150, żeby było łatwiej, wiecie, w razie czego gdzieś tam coś tam rozwalić.
Trzymam się od tego z daleka.
Nie mam czasu na takie rzeczy.
Dobra, idziemy jeszcze trochę poekspimy. Im więcej wbiję teraz, tym będę miał łatwiej w drugim rozdziale, bo teraz jest drugi rozdział. No właśnie, drugi rozdział. Ach. Może i dobrze, że do niego wszedłem, ale wydaje mi się, że Saturasa zbugowałem. Jak byłem ostatnio u niego, powinienem dostać informację na temat, dostać powinienem mapę, dostać powinienem questa, a nic takiego nie dostałem. Ratunku. Co mam zrobić w takim razie? Bo nie chcę nagrać do 30, chcę nagrać dzisiaj do 30 odcinka, może się uda. Chociaż wątpię. Podzielę sobie to na 2-3 dni i jakoś tak wyjdzie. Tam widzę kolejne ścierwojady.
Kolejne dwa ścierwojady, ale tu jeszcze widzę polną bestię, to idziemy najpierw polną bestię zatłuc. Jest trochę łatwiejsze niż ścierwojad i mniej atakuje. Chociaż nie powiem też, jak są, biją dwie na raz, to mają wywalnięcie. Mówiliście, żebym wrócił do wieży Dextera, bo tam jeszcze jest trzech bandytów, ale też jest jakiś łuk magiczny, czy tam kusza. To nie jest wcale taki głupi pomysł, żeby tam wrócić. Wiecie co, ja tak sobie idę i to sobie nasłuchuję, czy mnie tutaj coś zaraz nie zaatakuje. Tam widzę cieniostwór, ale to widzę krwiopijców. I tu słyszę gdzieś ścierwojada. I jest i ścierwojad, nasz kolega. Musiał zaatakować. Dobra, 70 expa. Pójdźmy jeszcze dalej. Słyszę wilki, ale nie widzę, jeszcze już widzę. Na szczęście wilki już są na dwa hity, praktycznie. Teoretycznie trochę brakuje do dwóch hitów. Okej. Skóry wilka sprzedamy, bo one są dużo warte tak naprawdę. I sami nawet wiecie po sobie, że warto sprzedawać te wszystkie syfy, które się gdzieś podniesie. Bospera. O, widzę kolejną grupkę krwiopijców. Pisaliście też, żebym kupował zamiast potów małe zwoje leczenia. Ale ja małe zwoje leczenia sobie zostawię na trochę późniejszy etap gry. Dlaczego? Ano dlatego, że potem trochę będzie łatwiej to wszystko zrobić. I powiem wam, że no, krwiopijca, kolejny krwiopijca.
Nie ma czego plądrować.
Nie ma czego plądrować. O, tak, na pewno grogiem się uleczyłem bardzo dużo, jeden punkt życia. Tu jeszcze słyszę jednego krwiopijcę. Mam cię, mam cię, mam cię. Jeszcze widziałem jeden z komentarzy, był taki, żebym jednak nie szedł 60 zręczność, bo jak nawet kupię ten mieczek za 2400, chociaż nie muszę go kupić, bo teoretycznie mogę zabić Martina, to znaczy nie tyle co zabić, co pobić się z nim. I powinienem dostać tylko karę chyba 100 sztuk złota, więc to 100 sztuk złota jest lepsze niż wydać 2300, bo on założył tą broń. Jak ja z nim gadałem wtedy. Gadałem, odszedłem, on założył tą broń. To był wasz pomysł. Na 60 zręczności, mieć 40 siły. No nie wiem, czy to nie jest głupi pomysł. Na razie idę w jednoręczną i chyba zostanę przy jednoręcznej z tego względu, że jednoręczna jest po pierwsze szybsza.
Chociaż dwuręczną też pewnie musiałbym w którymś momencie rozwijać z tego względu, że ona jest, no, przydatna, tak? Broń Beliara jest jednoręczna. Sprawdziłem to. Może być jednoręczna albo dwuręczna. Nie wiem, od czego to zależy. No, więc te ziele, tu jeszcze jakieś ziele. Spoko, jak tutaj tyle zieli jest, to znaczy, że jestem blisko zieralki. Taki był cel. Dobra, jesteśmy prawie blisko, jesteśmy prawie na miejscu, tylko jeszcze tu gdzieś to powinno być. O, chyba to tu. Tak, jest jeszcze rdeścik, więc podnieśmy rdesta. Wyrwijmy chwasta. Tu nie ma żadnych jagódek. Już myślałem, że jakieś będą, tak przeszedłem. Zobaczmy, czy u niej czegoś fajnego nie znajdziemy, bo wiecie, zawsze gdzieś jakieś grzybki. O, ciemny grzybek. No i zaraz zobaczymy, co jest grane u niej. Co nam ciekawego ma do powiedzenia? Kufry 2. Nie będę je okradał, nie będę ham.
Nie czujesz się trochę samotna?
Gadaj, co masz powiedzieć i spadaj. Jestem zajęta.
Kim jesteś?
Widzę, żeś o mnie nie słyszał. Nazywają mnie zielarką, szarlatanem w spódnicy. Jednak kiedy poczują się gorzej, od razu przypominają sobie o starej, dobrej Sagicie i jej leczniczych ziołach.
Czym się zajmujesz?
Mieszkam tu i hoduję zioła, odkąd tylko pamiętam. Las jest moim przyjacielem. Wśród jego darów znajduję wszystko, co jest mi potrzebne.
Czy mogłabyś mnie uzdrowić?
Po to właśnie przyszedłeś, prawda? Daj mi znać, jeżeli będziesz potrzebował pomocy.
Wylecz mnie.
Chwileczkę. Moja maść powinna wyleczyć najgorsze z twoich ran.
Jakie towary masz do zaoferowania?
Powiedz, co cię interesuje?
Ale odważna to ty jesteś, nie mogę powiedzieć, siedzisz sama w jaskini w ciemnym lesie, gdzie wokół jest pełno potworów. No to albo jest odważna, albo głupia. To już od was zależy, jak to ocenicie. Dobra. Nic ciekawego tam nie masz jednak.
Czy mogłabyś przekazać mi swoją wiedzę o ziołach?
Interesujące. Ludzie nieczęsto mnie o to proszą. Chcesz więc zostać moim uczniem? Jeśli tak, będziesz musiał dowieść uczciwości swoich intencji. Od jakiegoś czasu pracuję nad bardzo rzadką miksturą z unikalnych ziół i soków. Jeśli zdobędziesz dla mnie brakujący składnik mikstury, zostanę twoją nauczycielką.
Gdzie mogę znaleźć ten składnik?
Ziele, o którym mówię, można znaleźć tylko tam, gdzie są odpowiednie warunki. Odpowiednie gleby powstają jedynie na bazie odchodów czarnych troli. Dlatego właśnie zdobycie tego składnika jest dla mnie tak trudne. Rozumiesz chyba.
Co to za składnik?
To niebywale rzadka roślina, ziele zwane słonecznym aloesem. Poznasz je po intensywnym zapachu migdałów.
W tej sytuacji nie pozostaje mi nic innego, jak się za nim rozejrzeć.
Cóż, życzę powodzenia w poszukiwaniach.
Zdziwko otrzasnęło, co? Niestety myślę, że z Lotosem będzie ciężko, przynajmniej na początku gry. Myślę, że to jest misja na trzeci, czwarty rozdział. Na 30 level plus, bo na razie z trollem to moje szanse są tak wielkie jak z cieniostworem, czyli żadnych szans nie mam. O wilku mowa? Wilk jest. <laughs> O, jak tutaj dużo potworów. 3 wilki mnie teraz zaatakowały. To mi się podoba. Teraz trzeba pozbierać wszystko i będziemy praktycznie w domu. Dobra, jeszcze zobaczymy te polne bestie. Tam wydaje mi się, że... O, tak dobrze mi się wydaje, że tam jeszcze z tyłu krwiopijcy są. No, proszę, proszę, polna bestia. No chodź, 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 chodź. I jeszcze jedna. I kolejny exp. Szkoda, że z tych polnych bestii na razie nic nie mogę wytrzasnąć. Ale krwiopijca mnie zaraz zaatakuje. Tylko czekajcie, czy tam po lewo już widać cieniostwora? Chyba tak. Więc nie warto się zbytnio zbliżać do tego miejsca, żebyśmy po prostu przeżyli. Ziele lecznicze. A tutaj i tak muszę wyczyścić ten lasek. Wszystko wypadałoby wyczyścić przed rozpoczęciem drogi do Kruka. Chociaż wydaje mi się, że z cieniostworami, orkami nie mam jeszcze żadnych najmniejszych szans. Orki są, owszem, gdzieś są jeszcze orki, na pewno jest jeden w jaskini koło miasta. Drugi jeszcze powinien być, nawet tam nie wiem, czy z 5 nie ma, na polanie. Jeszcze farma, ten latarnia Jacka jest do odbicia. Trochę rzeczy jest do robienia, prawda? I myślę, że trochę jeszcze mi to czasu zejdzie, ale na razie chcę się zająć tym, co mamy. Nie wiem, może uda mi się dzisiaj jeszcze parę odcinków nagrać. Na pewno chciałbym do 30 odcinka, żeby było wszystko opublikowane jednego dnia. To znaczy na playliście oczywiście, żeby nie przedłużyć, nie przedobrzyć. Żebyście nie pisali mi znowu, o znowu tyle tego Gothica, my to na zero. Nie, do Metina wracam niebawem. O nie, szkielet goblina.
Mocne, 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 ale nie mam save'a. Uciekamy, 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 uciekamy. Tam jest farma, do farmy, do farmy, do farmy. Może mnie nie zatuką po drodze. Kurde, ale się wpaprałem. Wpaprałem się niesamowicie na dwa szkielety gobliny. Przestaną mnie gonić? Przestają mnie gonić. Nie no, nie przestają mnie gonić, a ci nie reagują w ogóle. Niedobrze. Teraz jest nasłuchiwanie, uwierzcie, jest nasłuchiwanie. Jeden padł, drugiego jeszcze nie biją. Z czym nie możemy sobie dać radę, lepiej lecieć do NPC-ów. Bo sami widzicie, trzech NPC-ów zrobił swoją robotę lepiej niż my to zrobimy. Jeszcze możemy je przeszukać. Chyba one będą teraz miały tylko właśnie coś, właśnie do
Jedna bestia mniej.
Nie ma czego plądrować.
kości goblina coś mi się wydawało, że będą, bo no to czegoś tam jakichś eliksirów były potrzebne.
Niczego tu nie znajdę.
Dobrze pamiętam, coś było z tymi kośćmi goblina w późniejszym etapie gry.
Chwila!
O, nie mogę nic z tobą pogadać, szkoda. Dobra, to idziemy.
Chwila!
Czy ty masz dla nas jakąś robotę?
Posłuchaj.
Nie mam w tej chwili
Nic dla nas nie masz, nic a nic, no to skromnie, skromnie, łóżko, idziemy spać i prawdopodobnie idziemy... Gdzie by tu pójść, żeby było jeszcze w miarę rozsądnie? Idziemy do miasta, do Khorinis. Bo to jest jako wyspa. Właściwie powiedzcie mi, jak to jest. To jest miasto jako miasto? Jako całość? Czy liczyć to jako wioski? Wiecie, że się zawsze zastanawiałem nad tym, jak to jest. Tam coś pewnie jeszcze jest, tylko tam nie pójdziemy, ale tu widzę dziki. Widzę czarnego goblina. Niedobrze, niedobrze. Nawet, uj, za dużo, za dużo mobów. Czarne gobliny. Czekaj, czekaj, zacięły się dziki? O, jak dobrze, że dziki się zacięły, jak ja to lubię, jak ja to lubię. Niech tak zostanie, jeszcze ten padnie i jesteśmy bogaci. Jeszcze tu zobaczcie, ile grzybków jest.
Nic tu nie ma.
Tak, wiem, że nic tu nie ma, ale lecimy dalej. Czarny goblin jeszcze lagę ma. Lagi mają czarne gobliny. O, dobra. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami powoli żegnam. Widzimy się już niebawem. Prawdopodobnie dzisiaj pojawią się jeszcze na playliście kolejne odcinki z Gothica. A ja mogę powiedzieć tylko tyle, że dziękuję za cierpliwość dla niektórych. I fajnie, że oglądacie je o wiele wcześniej na playliście niż przed premierą. Prawda? Dobre rozwiązanie chyba. Mam nadzieję, że w ten weekend pojawi się sporo odcinków z Gothica, więc będziecie zachwyceni.
Jeszcze tutaj pójdziemy zobaczyć, co jest grane. Może coś jeszcze fajnego znajdę. O, Redest. Tak, ja już się pożegnałem, ale dobra, już koniec. Na razie. Pa, pa.